Dobra, trzeba się uspokoić, gramy mecz, już zacząłem nagrywanie.
Ale ładny ten uspich. Czarny Lotos.
I tak pewnie początek pewnie wytnę, bo one nigdy kurwa nie są ciekawe.
Oczywiście. Będziesz wycięty, jebać kurwy.
Mecze rankingowe gramy, bo <laughs> ja się nie czuję na rankingowego potem.
Rankingowe.
Ja pierdolę. Papa Kałaszek, fajnie było cię oglądać. Ja nie wiem, czy ja mówiłem na początku tamtego meczu, że proszę zróbmy 16-0, kurwa, bo nie chce mi się tego montować. No to się w sumie spełniło trochę. Kurwa.
Ja pierdolę, ostatnio przegrywam wszystkie mecze.
Nic mi nie mów, kurwa.
Po prostu
Lose, win, lose, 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 win, win, lose.
opozycja nie daje jebania. Jest jak jest. O. <laughs> Inferno.
Dobra.
Może wygramy.
Powtarzam to, co mówiłem. Ja poproszę 16-0.
Dla nas oczywiście.
No tak, proste, nie?
15-0, zapamiętajcie tę liczbę.
Ale fajnie, że już mam filmik, kurwa, na daily za 8 minut, ale zacznę uploadować dopiero po meczu, bo kurwa nie chce mi się grać na 1000 pingu.
Nie mogę drzeć mordy. Ej, dobra, spróbujmy nie drzeć mordy w tym meczu. I w ogóle tak się nie rage'ować.
Dobra, challenge accepted.
Ten, kto zrage'uje, kupuje klucz i otwiera skrzynkę.
Dobra. Imagine być takim gównem. Co jest kurwa z tym typem?
<laughs>
Kurwo jebana słońce znaczy...
O, zrage'owałeś, kupujesz skrzynkę. <laughs>
Zapomniałem o zasadzie, sorry. <laughs> Jeszcze raz, retry.
No. Nie zapominaj.
I go banana, sorry.
Hello, my guy.
I go B.
Okay. Let's play 3A to B, okay?
Okej. O, jak zwykle AFK musi.
Hello.
Hello.
<laughs> Się obudził typo. Zasnął na rozgrzewce. Cofaj.
Two banana.
No, o. Fajnie. Humor.
Proszę nie blokuj mnie.
Zabraliśmy.
Dobra, patrz tą akcję.
No, kurwa.
Dobra, trochę chuj. No Paweł, kurwo jebana.
Ty, zrage'owałeś.
Jak to się stało, że oni zaplantowali na tym A? O Boże, jeszcze kurwa nie umie... Kurczę pieczonkę.
A, nie będzie kosy, nie będzie.
Zdążyłem w pierwszej rundzie zrobić dwa fragi i dwie asysty. Trochę mi smutno z tego powodu, bo to mogły być potencjalne cztery fragi.
Nie poszedłbym sobie jutro do szkoły.
Ja bym generalnie codziennie sobie nie poszedł do szkoły.
O Jezus, ale bym miał rangę w Counter Strike.
<laughs> Jezus Maria, a ile montowania bym miał? Ty, mój dzień by wyglądał tak, 12 godzin grania w CS-a i drugie 12 montażu. A spanie? A na sranie to komu?
Moje...
I don't see anyone.
A nie, kurwa. Coś dla Meneli jest.
Mid one.
Fy.
No Paweł, chuju, to nie był rage.
To nie był rage. O, dzięki.
Uff, minus 50.
Dostałem.
Uznajmy, że się nie denerwuję. Jestem <laughs> zadowolony z życia bardzo.
To nie można powiedzieć słowa na K, nie można tak, wiesz.
Nie no, powiedzmy, że nie ma, że nie przeklinamy, ale nie rage'ujmy.
<laughs>
Taki plan. W sensie wiesz, jak mówisz wulgaryzm, to tak spokojnie, nie wiesz?
Oczywiście wiem, o co ci chodzi. Ja ogólnie jestem spokojnym człowiekiem na co dzień.
No ja też.
<laughs> Nie mam nerwicy ani
<laughs> W ogóle nie życzę śmierci komuś, kurde, 12 razy dziennie. W najlepszym przypadku.
Nie, to tylko kurwa w grze komputerowej mu życzę. Żeby takiego... <laughs>
<laughs> Ale
Żeby takiego headshota mu dał po prostu. Oczywiście w grze komputerowej.
<laughs> Czemu on to przegrał? Miał free rundę, Boże.
Nice try.
Nice try. Ty zauważyłeś, że jak się nie... Że jak... <laughs> że jak mamy się nie denerwować, to mamy bekę.
To jest taka głupawka w chuj.
Ty, to może jest plan.
Guys, let's do 3 on A.
Okej. O, nie wiem, coś chciałem powiedzieć, nie, o. Okej.
Okej, dobra. My tactic.
No i headshot w łeb przy okazji.
No. Zgadłeś.
Dostał headshota typ ode mnie, jak coś tamten. Nie.
Ucieczka, mam 20 HP, ale ładną mu dałem banie, jestem zadowolony. Nie, cofaj, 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 proszę, cofaj.
It's big guys, I think, because he have bomb on banana. Nie pikuj.
Minus 68, lowa, ma dwa hity dostał. I ma SSG.
JW, JW.
One low HP.
JW.
Gość od nas ma karambita, jasne wody.
Brzydki.
No, ohydny jest, ale karambit. Karambit sam z siebie jest drogi.
On ma, czy mi się wydaje, czy on ma same skiny takie niebieskie teraz na sobie?
O, on ma rękawiczki! Ja nigdy na to uwagi nie zwracam, on ma rękawiczki pod kolor.
Każdym razem jak mi zawibruje telefon, to dostaję takiego kurwa zawału, że matka dzwoni i zaraz korki stary mi wypierdoli.
<laughs> Typical day of Pablo.
Życie jest nowelą.
O kurde, zabiłem!
Oh, nice.
Ciot, homoseksualista.
Co ten Elmo zrobił? Nie! Nie! Ten typ przeskanował przez jakiegoś kurwa skana niemożliwego. Ci pokażę później w powtórce.
Gdzie jest ten kałach?
Czwarta runda.
Nie było pytania.
Oni nas kierują chociaż tyle.
Co robią? Ja nas kieruję.
Sryrujesz.
Ten Elmo nie umie grać generalnie. Ja tutaj wykonuję główne oro.
No, twoja mama. Ej, a wiesz, że będę miał...
Yellow, can you drop? Or, kurwa, orange.
Thanks.
Nie pikuj, ja nie pikuję.
Nie, spaliłem na blisko i tyle.
Nie wiem. Nie idzie mi coś dzisiaj. To tylko mój zły dzień. O. Cicho, cicho, cicho.
It's B. Przysięgam, że trochę mi się przykro zrobiło, naprawdę, nie? W sensie... Trochę mi łezki naleciały do oczu, nie powiem. Stałem dropa, zdążyłem się wysrać z granatów i to w sumie tyle, co zrobiłem w tej rundzie. Zadałem coś komuś chociaż?
Zaraz wydłubię oczy, oczywiście w grze komputerowej.
W Simsach, nowy dodatek. Nie wiem, czemu oni są upośledzeni.
To jest upośledzony. Nie.
O Jezu, tak blisko! Gdyby stał na kontrolu. O, SK dla mnie. A jednak nie. O, jednak dla mnie. Kurde, ale miło. Przebiegł! Patrz, patrz, patrz. Ma maka typu 10.
Skanuję ich przez trumnę, wiesz?
It's maybe B again. Paweł, proszę, bo ty cofnąłeś na CT, oni to zasmokowali, nie?
Chill. Headshot dostał.
I'm flashing.
Nie wiem, ja się trochę boję pikować, nie powiem. Paka mid. Ja
A. Pomocy.
Nie mam jak ci pomóc, mam 10 HP, bo mi też dał z tego SSG upośledzę, znaczy...
Dobra, nie, ja idę stąd, bo mam <laughs> zero ammo.
Gdzie jest? Oni przepuścili pakę na A. Green stay...
Daj mi uspa.
Never mind. Jakiś kałach, chęcią bym przyjął kałaszka. Boże, ale to była tak obsrana runda, jakieś kitra...
Piotrek. Kurwa.
A i przerwa techniczna, weź nie mów nic ciekawego w przerwie technicznej, bo ja później to montuję i ją całą oglądam, bo myślę, że może coś tam było. O, już nie ma przerwy. Palę na blisko i cofam od razu. Albo jednak nie może.
Czemu
SSG i Deagle. Na pewno ten z SSG coś dostał.
Dobra. Chill. U.
Nawet nie piknął.
O! Ma ciągle takie lucky shoty.
Ja mam pytanie, czemu ten Tenzo taki niezbyt rozgarnięty jest i lata z rękawiczkami i kosą?
O, jest. A ma wszystkie skiny niebieskie, zauważyłeś?
I słyszy, on jest, dobra, nie że tilt, ale po prostu mnie to tak dziwi. Imagine być tak upośledzonym i mieć takie skiny. Dobrze rozgrywają tego banana, ja zagram SSG, ja wiem, co ja zrobię. Zesram im się na mordę.
Dziś słabo mi dziś idzie totalnie.
Dostałem flesza centralnie na mordę. Z drugiego, nic nie widzę, mam biało. Mów, jak zobaczysz.
Dostał heada.
Jak on nie padł. Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
Apartments. Są banana.
On jest w tej wnęce?
Nie. Jest tu jak nic, typo jakiś.
Dobra, dawaj. Skracamy, bo...
Co jest? Nie mam jakiś zbity.
A.
Damn, nice job, yellow.
Aha, to nieźle.
Nice one. Czy chcesz się może zamienić?
Co posiadasz? SSG? Dobra, masz.
Yeah.
Ja w ciebie wierzę. Wierzę, że zrobisz tutaj oro, mechanical typical. You know what I'm saying. Ja pierniczę.
O,
No scope biegł. To był ten sam?
Ale bym se wbił nóż w żebra, ale
<laughs>
w grze. Albo kurwa taki nóż, co wiesz, flaki wypruwa przy okazji.
Zamknij pysk. Ja pierdolę.
Żeby się upewnić, że kurwa umrę w grze. Upewnić się, że ktoś umrze w grze.
To jest plant na A. Umrę z taki chorób. Dobrze, SSG wymienił na niebieskie.
Ty, ale ma wszystko niebieskie.
Ma pieniądze. Jak blisko! Ten ostatni shot, kurde, a tak to by powalił frajera. Mam plan.
Wykonam go sam.
Maybe eco rush banana, buy grenades.
O.
Nie, to bez sensu.
Kup mi granata, proszę cię. Kup mi
Już kupiłem sam.
Ciota jesteś totalna, przywiedzie. Granaty przecież możesz wyrzucać.
No ale mogę jeden kupić, czaisz?
Mhm. Oni przewidzieli. Piotrek, ale oro.
A, w dwóch hitach 9 mu zadałem.
O, fajnie. Ja mam ping.
Teraz strzelaj, strzelaj! A.
Ping.
A <laughs> co? Jak ci... O, zabiłeś. Jezu, oni zepsuli mi moją taktykę. Dobra, ja powtarzam moją taktykę. Rzucam smoka na blisko i w nim siedzę znowu. Chociaż on pewnie będzie tego smoka upośledzenie skanował z tą AWP, bo mu wychodzą te no-scope'y, skany i w ogóle wszystko. Jakiś taki mocno fartowny ten chłopczyk.
Do widzenia.
Weź ustań na CT. Wow.
Uuu, cofaj.
No i chłop wypierdala na...
It's me, guys.
Znaczy, chłopczyk wyskakuje na podskoku i daje mi banie z maka.
<coughs>
Nie popieram tej broni i jej nie polecam.
O.
Pluję jej do dup.
On bym go oskurował w grze. Bym mu matkę wyruchał w grze.
<laughs> Miało być bez tiltów.
Ale no, ja mówię, że w grze. Takie kurwa fantazje moje.
<laughs> Fantazje, chłopcze.
Jeszcze bym mu siostrę wyruchał w grze.
<laughs>
I żeby na to patrzył jeszcze.
Moja stara śpija się. Kurwa, rechotam. Co ten...
A. Myślałem, że on...
Podkładają mu się. To było...
Nice try, though.
To nie było nice try, on nie umie grać. Czemu oni mu się sami pod nogami wyłożyli? Dobra, patrz to. Patera, że tak powiem, pa.
To matka mi się wykładała. Gdzie ty jesteś?
Nam idzie.
To fajnie. They are flashing. B. Ugh.
I'm coming B.
Jak? Oni B są?
Cicho.
I'm going mid.
Arab rozpara.
Naprawdę, ja go... To jest A.
I'm going A.
I jak zauważymy, że wchodzą... Czemu oni mu się oddają? Boże święty, on jest pierwszy. Niewiarygodne jest to, że taki kurw... Miałem się nie denerwować, ale po prostu tak mnie to tiltuje po prostu, że chłop, który gra...
Przyznajesz się do tego, że się zdenerwowałeś?
Nie, w sensie...
Na pewno.
<laughs> Ale <laughs> nie udawajmy.
Silnika czeka. Gapa 2.
Nie udawajmy. Też się denerwujesz, chodzi o to, żeby po prostu <laughs> tego nie pokazywać, ale...
Ja się nie denerwuję. Ja się świetnie bawię.
Ja również, ale nie no, po prostu tak...
Gram na włoskie mapy, pięknie.
Dobra, nie denerwuje mnie to, mnie to irytuje po prostu, że chłop, który totalnie nie wie, o co chodzi, totalnie nie wie, o co chodzi i on, no on dostaje fragi po prostu za darmo. Typiarze latają se na nożu obok niego. Widziałeś jego fraga na A? Chwilę temu on zabił kolegę jego, kurwa, a tamten se wybiega na nożu.
Zakaz, że kogoś zabije przez smoka, wtedy mi kupujesz klucz.
Nic się nie kupuje. Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
Kurwa, smok. Wiem.
W biegu. Nie no, przykro mi. Report, jakby nie mam tutaj żadnych wątpliwości.
Bomby.
Chłop se biegnie, daje mi banie.
Patrz.
<laughs> Paweł.
Look at this, look at this, nigga. Ja mam lagi.
Wiem, widzę. Wcelowany, wcelowany, wcelowany jest. Ale jest...
Leżyć.
AWP, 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 AWP. O, moja. Chcesz mi dać tą AWP za SK? Dobra, chciałem sobie agresywnie spikować banana, ale jestem upośledzony. Chcesz wychylić pierwszy może?
To nie, bo jestem ciągły.
No kurcze pieczone. Paweł, are you UFO? <laughs> What was that? Ten chłop tak bardzo nie umie grać. I on mnie zabija, niewiarygodne. Ty, bo od nas ten Zo i ten, co teraz został, oni obaj mają te same rękawiczki, tego samego agenta i tą samą kosę.
I ty to słyszałeś?
W sensie?
No ogólnie statyw mi się połamał.
Słyszałem <laughs> tylko, jak się odłączyło nagle.
Mi się statyw połamał, tak ścisnąłem go lekko. Tak. Halo.
Mi jest autentycznie przykro, nie? Po prostu, że ten Tenzo na przykład, albo DCGeli, nie no, DCGeli to on jeszcze nie jest taki tragiczny, ale że ten Tenzo jest pierwszy, to jest dla mnie naprawdę niewiarygodne.
Jeszcze.
On tak nie wie, o co chodzi w tej grze.
I don't know, maybe A, I don't know.
One short.
Chyba dostał jeden.
Czemu nikt nie patrzy pleców? Minus 50. Mid. Przykro mi się patrzy na tą asystę, to powinien być mój frag. Dobra. Look at this tactic.
Where we go, guys?
Go.
Church.
One church.
W ogóle się nie denerwuję przy tej grze. Przysięgam, że zaraz <laughs> będę kupował ten klucz.
Przysięgam, że zaraz se rozjebie nos po biurku.
On zrobił ace'a! On zrobił ace'a!
Kill
O Boże! Oni mu nic nie robią.
I believe.
Boże, jaki ten kałach jest OP mój. Jestem kurde dumny z mojego kałaszka. <laughs> Ja też mam rozpieprzony statyw.
Ty, jak ty masz ten mikrofon?
W sensie nie, on mi się od dołu rozpierniczył.
So let's go in.
Last coming from B. Look mid.
Nic.
Jo? A i nikt nie patrzy tego. Ale żółty bym ci czachę rozpierniczył. Nie, oni tak nie, oni muszą mu się podkładać. Oni wiedzą, kto to. To jest jakiś, kurwa, nie wiem, youtuber i oni chcą, żeby po prostu fragi na nich robił. Jakiś fame.
Green, there is your right.
Ja muszę się odstresować. Ja się bardzo stresuję przy tej gierce.
Najebałbym.
One banana.
Aparty.
One CT.
Ja Nikt nie patrzył tego CT po tym, jak on dał info. A, kolejna asysta. To ja kolekcjonuję asysty w tym meczu, jo? <laughs> Oczywiście, 7 asyst.
No, a patrz na moje...
Aha, ich tu 15 ich tu było. Ilu ja obiłem? No, jeden minus 60, drugi minus 40, trzeci minus 20.
Ah, fuck, they picked it.
Kiedyś się kupowało Paysafe za 20 zł, to byłeś w raju, mogłem dzięki. A teraz? Ledwo ci starcza kurwa na jedno.
O, Paweł.
Orange, go B.
Yes, yeah.
A, no jak zwykle, nie?
<laughs> Nosko przez smoka, fajnie. One from church. Dobrze to powiedziałem w ogóle. <laughs> No podkładają mu się.
Plecy ma.
Nice try.
Free fraga miał.
Fuck, minus 92.
Miał free fraga i on nie umie go zrobić, nie?
42, I mean.
Bo kurwa, o Boże. Nie, dobra, ja chyba jednak będę zmuszony do tego kluczyka.
Take the bomb, guys.
Noż tyż. No i za darmo, kurwa.
No zrage'owałeś.
Co ty w ogóle sobie myśliłeś?
Wiesz, jak ktoś zrage'uje, to już To już.
Ale ja nie mam pieniędzy, gościu, ja nie zarabiam. Ten Elmo ma 26 fragów. O Boże. Nie wytrzymuję presji, przepraszam. To może głupio brzmieć, jak ja narzekam na jakiegoś typa, co jest pierwszy w tabeli, a ja zamykam. Ale to nie zmienia faktu, ten chłop jest upo.
Yes.
Gucci Morton się zaśmiał.
Kurwa, oślepłem. Chłop nam na plecy wchodził. W ogóle sprawdziliście tego sajta?
No.
Ja pierdolę. Nie, dobra, chuj. Chuj w ten challenge zajebany, niewiarygodne to jest, kurwa.
Daję ci ostatnią szansę. Będzie. Dajemy sobie jedną.
Jaka szansa? Chuj w szansę, no przejebałem.
To masz czas na wywiązanie się z umowy 3 dni.
Kurwa, jutro się wywiążę.
Okej. Gamma 2, uwierz mi.
Nie, w dupie mam.
Teraz Gammy 2 ludziom dropią dobre jest.
No to jest losowe za każdym razem.
O, ja mam pakę.
Plantuj, plantuj, plantuj.
Sorry.
Thank you.
Apartments.
Paweł?
Wiesz, jakie granaty w tej grze są OP, ale...
Two are pushing from A.
One second mid minus 54.
E, plecy, plecy, plecy!
No to wiesz, ugryź.
Cii, cii, spokojnie. No dobra.
Pięknie, kurwa. Dobrze. Ej,
Thank you, nice.
Good job. Good job. Good job, man.
Good job, stary. Good job, bro.
O kurwa, widziałeś to?
Pięknie, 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 kurwa.
Widziałeś to?
Borel.
Ale to było zajebiste! Zajebiste to było, kurwa!
No, to ładne było.
O, spłakał się. Ciota jest. Oh my god. Fajne uczucie, jak się zamyka komuś karierę, wiesz?
Podoba ci się piwka.
Good job, guys.
GG, thanks for the game.
O, G2, G2 100%.
GG, guys.
Esa, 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 Esa.
I skrzynka, nowa skrzynka.
11,50. Dobra, widzowie, to był zajebisty mecz Esa.